Hej, spodobałaś się mojemu koledze.
O Jezu. Kolejny, wiesz, ile ja dostaję takich wiadomości codziennie?
Ale na pewno nie od takich jak ja.
Hmm, mów dalej. Kto jest tym kolegą?
Ja i taki jeden.
Taki jeden?
Mam dwa wcielenia. Jeden to romantyk, a drugi chce tylko twojego.
To którym teraz jesteś?
Comeback A I zawsze da dobrą odpowiedź. Wszystko zależy od ciebie, skarbie.
Wszystko zależy od ciebie, skarbie.
Wow, dobry w tym jesteś.
To jak może wyjdziemy na jakąś randkę?
Może i się skuszę. A powiedz, ile masz wzrostu?
sto osiemdziesiąt pięć centymetrów, a ty?
trzysta sześćdziesiąt centymetrów na dwumetrowej drabinie, sto osiemdziesiąt centymetrów w dwudziestocentymetrowym kapeluszu i sto dwadzieścia centymetrów, jak to dobrze rozegrasz.
Widzę, że też korzystasz z Comeback A I.
Czyli też jestem Sigmą?
Jesteś Skibidi.
Zabawny jesteś. To co, może przejdziemy do konkretów?
Zależy, o czym myślisz.
Przyjdź do mnie o osiemnastej.
No nie wiem, boję się trochę.
Nie dygaj mało lat na robocie.
Co?
Stary, wstawaj, co ty odwalasz u mnie w salonie? Gadałeś z jakąś laską przez sen. Jest to mega dziwne. Miałeś mi pomóc poderwać jakąś dupeczkę.
To, to był sen? O Jezu, czekaj. Sprawdź swoje ostatnie wiadomości.
Co ty pisałeś z moja ciocią? Z mojego konta? Ty jesteś nienormalny. Powiem wszystko mamie.
Proszę cię, daj mi jeszcze jedną szansę.
Dobra, niech ci będzie, ale to w następnym